Witam Was. Dzisiaj zajmiemy się taką dosyć ciekawą roślinką, którą powinniśmy się zająć już praktycznie dużo, dużo wcześniej, ponieważ jest ona bardzo ciekawa. Dla większości z Was niestety przypuszczam, że będzie to nic więcej jak tylko jakiś uporczywy chwast, którego nie możecie się pozbyć z ogródka, z pola, e, który strasznie się rozmnaża i potrafi zarosnąć naprawdę całe pola w dosyć szybkim tempie. Jednak roślinka ta ma dosyć ciekawą historię, ponieważ mowa tutaj o żółtlicy. Żółtlica na przykład ma też inne nazwy w innych krajach. Na przykład nazywa się też Franzusenkraut, co znaczy ziele francuskie. Skąd taka nazwa się wzięła? Nazwa taka się wzięła, ponieważ kiedyś, gdy była dawno, dawno temu wojna i Francuzi pomaszerowali gdzieś tam walczyć, to w pewnym momencie brakło im pożywienia. I teraz, żeby nie pomrzeć z głodu, to po prostu zaczęli wcinać to zioło. Stąd właśnie jego taka nazwa dodatkowa, która powstała jako francuskie ziele. Czyli jak już tutaj z tego wnioskujemy, jest to ziele całkowicie jadalne. Dosyć nawet fajnie sobie radzi, kiedy ktoś cierpi na anemię, ponieważ zawiera dość sporą dawkę żelaza w sobie. Jak tutaj widzimy, tutaj mamy akurat żółtlicę z łodygą owłosioną. Są na niej takie malutkie włoski, jak się dobrze przypatrzymy, ale posiadamy jeszcze praktycznie taką samą żółtlicę z łodygami, na których nie ma włosków. One są obydwie praktycznie takie same, czyli posiadają te same właściwości i obydwie można śmiało sobie zjadać. Można je zjadać też jak szpinak, na surowo można jeść bez żadnego problemu. U nas bardzo często ląduje ona u nas w szejkach. Oczywiście na zimę bywa tak, że <laughs> czasami całe taczki żeśmy tego suszyli, ponieważ sąsiedzi chcieli się tego pozbyć z pola, więc po prostu żona to przywoziła całymi taczkami i suszyliśmy, mieliśmy na całą zimę. Do jakichś tam szejków dodawaliśmy i to była taka baza nawet dla nas tutaj. Także to jest akurat bardzo cenne zioło, a dla innych chwast. Teraz sami zdecydujcie, co wolicie. Czy chcecie, żeby to był chwast, czy zioło. <laughs> A więc tak, przejdźmy sobie do jego właściwości. Przyspiesza nam gojenie ran. Dodatkowo pomaga w grypach, przeziębieniach, na co sezon ogólnie praktycznie już uważam za otwarty. <laughs> Obniża gorączki. Często była też używana w medycynie ludowej przy zapaleniu nerek. Ogólnie to ona bardzo często była używana w medycynie ludowej. Rzadko kiedy dostawała się ta roślina gdzieś jakoś głębiej. Do tego przeważnie zawsze to była medycyna ludowa.
Dodatkowo przy zapaleniach powiek i pojówek można było sobie tutaj tym pomagać, nawet i naparem przemywać takie oczy. Również takie zgniecione, można powiedzieć, liście można było przykładać na krwawiące rany, co pomagało hamować krwawienie. Dodatkowo posiada właściwości oczyszczające organizm z toksyn. Działa żółciopędnie i pomaga wydalać również złogi żółciowe, ale do tego warto by było sobie to tak troszeczkę zmiksować na przykład z olejem, zrobić taką papkę, czyli po prostu zioło, nalać troszkę oleju do blendera, zmiksować to razem i tak sobie z rana trzy takie łyżeczki wtedy zapodać tego przed jakimkolwiek śniadaniem, czyli na tak zwany pusty żołądek. Wtedy ona tutaj wzmaga właśnie te wydzielanie żółci i mogą wtedy też pomóc przy usuwaniu różnych tam jakichś kamyczków, które się tam gdzieś nagromadziły w wątrobie. Także to jest jedno. Tylko nie polecam robić zbyt dużo tego na zapas, żeby po prostu się to nie zepsuło też, bo jak będzie za mało oleju, to może się zepsuć. To tak najlepiej na dwa, maksymalnie trzy dni sobie zrobić i po prostu robić na świeżo. Dodatkowo reguluje nam wypróżnienia, czyli jeżeli ktoś ma problemy, na przykład jakieś zaparcia, tego typu rzeczy i tak dalej. I dodatkowo pomaga jeszcze oczyszczać jelita, czyli zabiera z jelita wszelkiego rodzaju jakieś toksyny i tak dalej, i tak dalej. Wzmacnia również nasz organizm, czyli jeżeli jesteśmy tacy wypompowani, tak jak mówiłem już, anemia na przykład, jest tam dużo żelaza, zawiera też dość sporą dawkę witaminy C, przez co też dlatego była pomocna w przeziębieniach i jakichś grypach i tak dalej. Sok można sobie również wyciskać tutaj z tej roślinki. I teraz ten sok bardzo często był tak wklepywany w jakieś miejsca, gdzie były problemy na skórze, czyli na przykład A Z S, łuszczyca, egzema, jakieś oparzenia, jakieś wrzody, czyraki i tak dalej, i tak dalej. Tutaj można było sobie właśnie takim sokiem to oklepywać. Albo teraz druga opcja, można było robić sobie maść, czyli po prostu bierzemy znowu żółtlicę, dodajemy jakiegoś oleju, możemy dodać też na przykład i czegoś innego, na przykład masło shea albo olej kokosowy, taki oczywiście nierafinerowany, jak tam kto woli. Niektórzy robią jeszcze na smalcu, co bardzo bym właściwie polecał robienie na smalcu, pomimo że jest to zwierzęce, ale jednak smalec posiada tą właściwość, że potrafi najgłębiej wnikać w skórę. Jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju oleje, to on wnika najgłębiej, przez co dość głęboko potrafi przetransportować nam substancje czynne, które będą działać wtedy do naszego organizmu.
Dodatkowo jeszcze poprawia wygląd skóry, wzmacnia naszą odporność, co nam się bardzo przyda teraz też w okresie takim jesiennym, kiedy na dworze staje się powoli buro, szaro i niefajnie, a włączając wiadomości w telewizji, której na szczęście nie mam, ponoć robi się jeszcze bardziej. Tam już chyba Halloween szaleje teraz, także cieszę się, że już jej nie mam. Dodatkowo reguluje nam metabolizm, tak jak mówiłem, zapobiega anemii, działa ochronnie na wątrobę, zapobiega również pękaniu naczynek, tutaj takich włosowatych, czyli jeżeli ktoś ma taką skórę naczynkową, że mu często pęka, to tu również można sobie troszeczkę tym pomóc. Ze swoich właściwości również pomaga jeszcze w regeneracji wątroby, czyli jeżeli ktoś już ma tam problemy jakieś tam z wątrobą i tak dalej, i tak dalej, to również można tutaj sobie tym pomóc. Dodatkowo poprawia nam jeszcze krążenie krwi, działa antybakteryjnie, przeciwzapalnie, pomaga również przy alergiach. Jeżeli ktoś tam jakieś alergie ma, to również działa troszeczkę przeciwalergiczo. Reguluje przemianę materii. I teraz można sobie jeszcze robić z tego, no praktycznie wszystko można robić, można jeść, można dodawać, tak jak mówiłem, do jakiegoś jedzenia, jak szpinak na surowo, do szejków, sok można z tego robić sobie, wypijać też, nie ma problemu z tym wszystkim. Jest to roślina całkowicie jadalna, ale można oczywiście też robić sobie napar. Napar jak praktycznie chcemy, ja biorę sobie przeważnie zawsze z dwie łyżeczki na szklankę, jest tego troszeczkę więcej, może to mieć smak. Nic tutaj się złego nie stanie, chyba że ktoś rzeczywiście cierpi na jakieś alergie na to, to już trzeba sprawdzić. E, także można z tego sobie zrobić, zalać to wrzątkiem, po prostu zostawić na dziesięć piętnaście minut, wypić. Ja nawet zjadam to zioło, które tam na dole zostało, nie wyrzucam go, tylko po prostu go zjadam i tyle. Ale teraz takim naparem, który sobie zrobimy właśnie z tej żółtlicy, możemy sobie też robić takie kompresy na worki pod oczami. Jeżeli ktoś posiada takie worki, czasami się tworzą takie, to wtedy można sobie robić takie kompresy tutaj na to i jest ok. Herbaty tej ogólnie ciężko by było przedawkować, no chociaż wszystko można przedawkować, nawet i wodę <laughs> można przedawkować. Jeżeli ktoś za dużo naraz wypije, to można się też przejechać i na drugi świat. Ech, także to swoją drogą. No i praktycznie to by było chyba na tyle. Czasami jeszcze stosowało się ją do kąpieli, dodawało się jeszcze, po prostu rzucało się z dwie takie garście, robiło się odwar i wodę się wlewało po prostu do wanny i w tym się kąpało. To też miało polepszyć jakość skóry, żeby to ładniej wszystko wyglądało i ewentualnie przy jakichś problemach skórnych też tam to troszeczkę oddziaływało i pomagało na to wszystko. Także moi drodzy, to jest dosyć, dosyć naprawdę bardzo fajne, ciekawe ziele.
które byłoby wielką szkodą, jakby po prostu go nie znaliście. Jest to zioło, które może czasami rzeczywiście uratować życie, ponieważ można go zjadać dosyć sporo i może nam tutaj pomóc przetrwać, tak jak właśnie kiedyś tym Francuzom. Z liści, jeżeli dobrze popatrzycie teraz, to widzicie, że one są takie troszeczkę lekko pokrzywowate, ale ona nie jest absolutnie zbyt wysoka, ta roślina. Pokrzywy są dużo, dużo wyższe i oczywiście ona nie parzy. Charakterystyczne dla niej są właśnie te żółte kwiatuszki, gdzie jest takie właśnie po parę takich luźnych, białych, malusieńkich listków. One są naprawdę bardzo małe. Dobra, także myślę, że temat żółtlicy mamy przerobiony, chyba niczego nie zapomniałem. Także śmiało można się częstować. Jeszcze ją można spotkać na polach, chociaż jej takim, wydaje mi się, okresem szczytowym to jest gdzieś tak sierpień, koło tego. To jest tak w miarę. Przeważnie też koło wykopek ziemniaków też bardzo dużo tego rośnie, bo nim się ziemniaki wykopało, zawsze żona też tego taczkami zwoziła krótko przed kopaniem ziemniaków. Że to jest taki mniej więcej okres szczytowy, ale teraz można też jeszcze troszeczkę znaleźć, choć już wiadomo, teraz już idzie jesień, coraz mniej tego wszystkiego jest niestety na polach. Dobra, koniec gadania, tyle na dziś, pozdrawiam Was, trzymajcie się, hej.